Siemanko widzowie, jako że film Grzyby lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi jest przynajmniej dotychczas najpopularniejszym, najbardziej oglądanym filmem na moim kanale, zdecydowałem, że nagram kontynuację, czyli Grzyby sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Czy powtórzy sukces, czy nie, a może go przebije? Oj, burza. Zobaczymy. I nie trzeba było długo szukać, żeby znaleźć ciekawego osobnika, takiego jak muchomor jadowity <clears throat> z łacińskiego Amanita virosa. Jeden z najbardziej trujących grzybów w Polsce, ustępuje jedynie muchomorowi sromotnikowemu. O! Tu też jakiś jest mikrogrzybek, ale muszę mieć atlas, żeby go zidentyfikować, może potem jest ich więcej dodam w opisie. Muchomor jadowity, dość rzadki grzyb. Jakbyście się zastanawiali, jaka jest śmiertelna dawka muchomora jadowitego, oscyluje ona w okolicach jednego takiego właśnie średniego owocnika. Więc lepiej tego grzyba podziwiać, a na pewno nie zbierać. Z czym można go pomylić? No głównie to z pieczarkami mało doświadczeni grzybiarze mogą pomylić i tu jest bardzo duże niebezpieczeństwo. Właśnie zaczął dość intensywnie padać deszcz. A dzisiaj w tym lesie tak dość muchomorowo, bo mamy następnego muchomora, tym razem muchomor rdzawo-brązowy. Ten nie jest trujący, jest nawet jadalny, mimo niskiej przydatności. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się znaleźć Amanita muscaria, czyli znanego wszystkim, dosłownie wszystkim, muchomora czerwonego. W ogóle widzę, że tu jest więcej takich grzybów jak wcześniej. I udało mi się już ten gatunek zidentyfikować. Jest to pępowniczka dzwonkowata, tak zdaje się dosłowna nazwa brzmi. W Polsce jest uznawany za grzyb niejadalny, ale co ciekawe, na przykład w Meksyku się go jada. Jako domieszka do różnych potraw. Dwa gatunki hub, niestety nazwy nie znam. A tu już trzeci z rzędu muchomor, tym razem muchomor czerwieniejący. Te owocniki jakieś wyjątkowo jasne, ale jest to czerwieniejący. No było już o nim wspomniane w moim poprzednim filmie. Jest, jeszcze raz powtarzam, jest to grzyb o wysokiej przydatności spożywczej. Dużo smaczniejszy od na przykład maślaka żółtego. Najlepiej smakuje smażony. Polecam. A to nie mam pojęcia, co to jest za gatunek. Jak ktoś wie, możecie napisać w komentarzu. A co my tutaj mamy? Pytanie, to będzie borowik szlachetny czy goryczak żółciowy? Sprawdzamy.
Tym razem to jest borowik. Bardzo ładny okaz. Wyjątkowo mało, dobra, może nie tak mało, wygryziony przez ślimaki. A czy to jest muchomor czerwony? Nie. Brakuje mu kropek. To będzie jakiś z gatunków gołąbka. Strzelam, że jadalny, ale zostawię go w spokoju. A tutaj drzewo z napisem siedemnaście. Co ma to znaczyć? Nie wiem. Ale może to nie przypadek? Przekaz od reptilian? Kto wie. No ten las chyba wysyła mi sygnał, żeby ten odcinek był stricte o muchomorach, serwując mi już kolejnego muchomora. Tym razem muchomora mglejarkę, zwanego inaczej muchomorem szarawym. No jest szarawy, ale jest też niepokojąco zielonawy, czyniąc go podobnym do muchomora sromotnikowego. A jako że jego wartość spożywcza jest dość niska, jak nie jesteś doświadczony, nie warto ryzykować pomyłką. A tu najlepsza rzecz. Przepraszam, wybacz, nie jesteś rzeczą, jesteś fantastyczną, mistyczną postacią. Yy, najlepsza, która do tej pory spotkała mnie w tym lesie, czyli taka piękna żabka. Konsumpcja pokrzyku wilczej jagody. Mmm, dobre. A dokąd to prowadzą mnie te tajemnicze, starożytne schody? Czy może do tajemniczego muchomora czerwonego? No obawiam się, że nie, bo w tamtym roku, o tej porze roku, już parę muchomorków na spokojnie dało się tu znaleźć. A w tym roku jak nie było, tak nie ma. Przynajmniej na razie. Pewnie jakiś szaman był tu przede mną. Więc kimkolwiek jesteś, szamanie obcujący z tym potężnym grzybem, życzę ci bezpiecznych i wysokich lotów. Nie wiem, jak się ten puchaty ziomek nazywa, ale ja go nazywam grzyb poduszka. A tu ciekawe, drewniane rzeźby już po wyjściu z lasu przypominają słowiańskie motywy.